Garncarstwo w Rędocinie powstało w 1980 lata. Sprowadziło się kilku garncarzy. Później przyjechał mój dziadek tam do Rędocina, bo to było miejscowość Rędocin. Były tam pokłady gliny. No i właśnie dlatego garncarze się tu sprowadzili, robiły różne wyroby, dzbanki, dwojaki, no a przy tym i ptaszki, gwizdki. Garncarze próbowali okaryny, ale później, to ojciec jest mój próbował później, Henryk Rokita, bo dziadek był Andrzej Rokita. No i były wtedy zapotrzebowanie na gwizdki, to ojciec z tych gwizdków sporo robił do cepeli. To wtedy ojciec zaczął robić te okaryny i wtedy trzeba było tak dopracować te gwizdki czy okaryny, żeby zagwizdały. Odpowiednio zrobić dziurki. Okaryna musiała być w środku pusta, czy tam gwizdek też musiał być pusty. I robił patykami te dziurki. I tak trzeba było te dziurki zrobić umiejętnie, żeby ten okaryna zagrała, a ptaszek zagwizdał, czy zaćwierkał. No i wtedy to było ręcznie robione, patyki drewniane, dziurki tam też patykiem okrągłe i tak trzeba było nastawić te patyki, żeby ten okaryna czy ptaszek wydał dźwięk. No ja zacząłem produkcję przy ojcu, że chodziłem do szkoły zawodowej, to już 76 rok. Próbowałem właśnie robić takie dzbanuszki przeróżne, bo to wtedy były zapotrzebowane na takie ceramikę użytkową. No ale wtedy i ojciec robił ptaszki, no i pokazywał właśnie, jak te ptaszki robić, nie? Taką pracę, która ta z banki, czy miski, czy tam dwojaki, to były robione do cepeli. Lata 70., 80. do 90. lat. A ptaszki, gwizdki czy okaryny to były wykonywane na konkursy różne takie, co były organizowane poprzez cepelie, czy tam muzea jakieś i dlatego były robione te rzeczy, które wydobywały dźwięk, okaryna, ptaszek, gwizdek. No to my robimy właśnie to z gliny, no to gliny to można je ręcznie, ale musi być w środku pusty. Toczymy to na kole garncarskim, formę wybrzuszającą, a później to już wszystko formujemy ręcznie. I to jest, można pokleić tam, czy do ptaszka, czy tam jakieś tam skrzydełka, czy... Ale cała umiejętność w tym, żeby ptaszek zagwizdał, to właśnie trzeba dobrze zrobić te dziurki. Glina, no tu miejscowa też była, ale taka teraz dobra glina, to jedziemy gdzieś na kopalnię odkrywkową, bo tutaj trzeba za gliną kopać głębiej. Tu garncarze kopali głębiej glinę. Były pokłady rudy, a pod tą rudą trafiała się glina. No u nas są akurat takie regiony, że ta glina jest siwa, trafiała się i biała glina. Bo są pokłady gliny i czerwonej, czy tam nawet i zielona glina, ale u nas pokłady białej i siwej gliny.
Ta glina była no to kopana przez garncarzy. Garncarz wiedział, jaką tam glinę odłożyć, żeby ona była ciąglica, dobra glina ciąglica. Wtedy pierwsze metodę garncarzy tą glinę strugali, namaczali ją z wodą, strugali, żeby tam się nie trafiły jakieś tam korzenie, kamienie. No ale później, jak już przyszła nowoczesność, prąd, to wtedy już powstały walce takie na prąd, powstały się dwukrotnie, trzykrotnie i ta glina była dobrze urobiona, także można już było robić i ceramikę, i ptaszki, i okaryny. To wiadomo, że żeby później to wypalić, to musi ta ceramika, czy tam te ptaszki muszą być dobrze wysuszone. Nawet do tygodnia czasu. I później jest to wypalane w specjalnym piecu garncarskim. No dzisiaj mamy i elektryczne, ale to jest tamten, to był piec wypalany na cegły postawiony i wypalany drewnem. Temperatura wypału takich naczyń nawet do 1000 stopni. Drewnem taki piec wypalić, to trzeba było go palić, zależy jak drewno suche. No jak było drewno suche, to 18 godzin do 20. Stopniowo trzeba podgrzewać, włożyć to wszystko do pieca. Niektóre były i szkliwione, to była nakładana politura szkliwo. Zielone, brązowe albo kolor słomkowy. Te trzy kolory były u nas w garncarstwie wykorzystywane. I tak jak mówię, temperatura wypału do 1000 stopni. Żeby takie rzeczy wyjąć z pieca, tak samo trzeba było te rzeczy, musiały ostygnąć te 20 godzin, żeby otworzyć te rzeczy wyjąć z pieca. No i wtedy jest wyrób gotowy do sprzedaży. No kiedyś to masowa praca była do cepeli, a dzisiaj to jeździmy po różnych festynach, jarmarkach. Organizowane są też wystawy w muzeach przeróżnych w Polsce. A przede wszystkim na wystawy. Prywatni odbiorcy też są. Jakieś galerie jak mają w Warszawie, w Sandomierzu, to przyjeżdżają i zakupują większe ilości. Po całej Europie, nawet i po całym świecie. Prywatni odbiorcy jak przyjeżdżali, to i do Kanady. Nawet były robione takie krasnale grające, które były zamawiane przez muzeum w Radomiu. To były takie pamiątki robione dla klientów w Izraelu. I to robił ojciec je, Henryk Rokita, mój ojciec. Partia takich krasnali i one musiały zagrać, były grające. Były w kolorze brązowym i zielonym. No i później jak ojciec zrobił kilka to partii, to nawet robił je na rynek, czy tam do prywatnych odbiorców. Ale nasze rzeczy są po całym kraju i po całym świecie tak samo. I gwizdki, i okaryny jakieś, no i ceramika ludowa. To mamy już gotowe formy ukształtowane na kole, które później łączymy. Właśnie tak jak mówiłem, to jest forma pusta w środku, robiona na kole, ale tak część postumenty złączyć tutaj, żeby ten ptaszek był stabilny, czy dołączyć mu tutaj jakieś, o tutaj korpus cały tutaj do wybrzuszenia.
No i to dobrze zacierać. Zacieramy to z dodatkiem wody też tutaj. I wtedy próbować, że tam ptaszek musi zagwizdać, jak się wszystko połączy, to wtedy robimy tutaj mu otwory, żeby on zaćwierkał. Tak samo ptaszki czy okarynę, to tak samo robimy. Na kole ją wytaczamy i później będziemy robić tutaj otwory grające tutaj, kilka dziurek, no i tutaj ustnik, żeby tam powietrze się mieszało i żeby zagwizdał. Później musimy zatwać tu otwory, które będą przelatywać tutaj, by wydawać dźwięk. Może być kilka tych otworów. No to nad takim elementem trzeba troszeczkę posiedzieć. Tutaj taki gwizdek, czy wykonać okarynę, to trzeba posiedzieć nawet i do pół godziny, żeby to wydało dźwięk, nie? Trzeba później zrobić mu otwór, żeby dmuchać powietrze, żeby się to powietrze mieszało z tymi otworami, wtedy okaryna nam zagwizda. Wszystko praca ręczna, no wiadomo, że nad takim instrumentem, który żeby zagrał, to trzeba posiedzieć dłużej, bo ceramika to jest na kole zrobiona i nie musi wydawać dźwięku, a taki okaryna czy ptaszek to musi wydawać dźwięk, coś otworzyć jakieś miała do tego. I wtedy do wykonywania pracy na kole garncarskim jest takie specjalne koło garncarskie, napędzane jeszcze nożnie, tak kiedyś garncarze robili. Koło już jest też zabytkowe, ma z 80 lat albo i więcej. Można stosować i napęd, no, na prąd, tam koło napędzane, ale my jeszcze robimy jako stara tradycja na glina musi być przyklejona i tylko stosujemy wodę, żeby ręce były mokre. I wtedy na formę naprowadzamy tu na środek. Ręcznie wszystko, ręce mokre. Idealnie równo na sam środek. I wtedy możemy w naczyniu robić otwór. Ale jak widać, stosujemy tylko do tego wodę, żeby ręce były mokre. I możemy formować różne naczynia. Czy miseczki, czy dzbaneczki. Można ceramikę jeszcze dekorować przed wypaleniem. Kiedyś były motywy takie malowane, były różne postacie, ewentualnie.
I możemy zastosować jeszcze malowany taki wężyk, który jest dekoracyjny.
Ręka nie musi drżeć.
Przy produkcji pracy garncarskiej zajmowało się tym całe rodziny. Były potrzebne pomoc, to zajmowały się tym całe rodziny. Pracowała, pomagała i żona, i brat, i siostra. Trzeba było tę glinę przygotować. Przy strugach to pomagała i żona przy tym. Tak samo czy przy wysuszeniu ceramiki, czy później do szkliwienia, czy do wypalania do pieca była ceramika podawana, to wtedy pracowały całe rodziny. Jak było nakładane szkliwo na ceramikę przed wypałem.
Biorę tak. Wlewam tak, stawiam.
To było właśnie, naczynie było wysuszone i później było nakładane szkliwo na mokro. I było wypalane w piecu. Niektóre były ceramika polewana do połowy, żeby takie wzory, garki na mleko czy coś, to było specjalne dopolowane, żeby glina miała powietrze jeszcze. I ten wyrób szedł do wypalenia i były wtedy błyszczące kolory zielone, brązowe i słomkowe. I właśnie tak to wyglądała taka praca garncarska całej rodziny.
I dopiero. No już to robimy, z mężem to robię 42 lata.
Tak.
Bo tyle jesteśmy po ślubie. A najlepiej to jak się włoży do pieca i wyjdzie piękny, ładny towar, się uda, to jest satysfakcja i takie zadowolenie, że się udało, no bo najgorzej jak się włoży, a coś popęka, poszczela, są ubytki, no to taki człowiek jest, bo tyle godzin pracy, miesiąc się robi.
Tak, że jest pierwszy gatunek towarów. No i przy wypalaniu, jeżeli taki piec się paliło 20 godzin, to też i pomagała żona, bo jedna osoba nie wytrzyma 20 godzin, bo to jej czy drzemka, czy coś trzeba pilnować, bo to podkłada się drzewo bez przerwy, wypali się i następne drzewo.
Bo trzeba drzewo podkładać. No, trzeba palić. Tak jak w piecu.
Bo piec mamy opalany na drewno.
Takie łupki spore.
I dlatego pomagała i żona przy tym.